Dzień dobry, witam Was serdecznie, ósma klaso. Pewnie się znamy z ubiegłego roku. Nazywam się Ewa Barczyńska, jestem doradcą zawodowym. Posłuchajcie, chciałabym dzisiaj poopowiadać Wam, właściwie poopowiadać, przeanalizować wspólnie taki temat o wyższości nauki w liceum ogólnokształcącym nad nauką w technikum lub branżówce, albo odwrotnie, o wyższości nauki w technikum i zawodówce nad wyższością w liceum. No bo słuchajcie, mówi się tak, po liceum co będziesz miała, co będziesz miał? Nic, tylko maturę. Albo idź do technikum, idź do technikum, będziesz miał jakiś zawód, będziesz pracował w jakimś zawodzie, będziesz miał jakąś pracę. No właśnie. I to dzisiaj chciałam z Wami przeanalizować. Ale zanim do tego dojdziemy, słuchajcie, wiem, że macie pewnie przygotowane długopisy i kartki. Chciałabym, żebyśmy zrobili takie krótkie ćwiczenie. Ono może na początku wydawać Wam się niezwiązane w ogóle z doradztwem zawodowym, jednak uwierzcie mi, jest. Słuchajcie, będzie 5-6 pytań, na które będziecie udzielali tylko i wyłącznie odpowiedzi liczbowej w określonych wartościach. To znaczy, ile lat, kilometrów na godzinę, godzina, takie, wiecie, proste rzeczy. Pytanie pierwsze. Ja też będę brała udział w zabawie. Panią wychowawczynię również poproszę. Posłuchajcie, czyli pytanie pierwsze. Odpowiadacie, podajecie tylko wartość. Jeszcze raz, pytanie pierwsze. Co to znaczy dla mnie młoda kobieta? Podajecie wiek. Nie odpowiadacie. Pytanie drugie. Co to znaczy dla mnie starszy mężczyzna? Podajecie wiek. Co to znaczy dla mnie wstać wcześnie rano? Podajecie godzinę. Która to jest godzina? Dalej, kolejne. Co to znaczy dla mnie daleko od domu? Podajecie, ile to jest kilometrów na godzinę. Następne. Co to znaczy dla mnie jechać największą prędkością samochodem po autostradzie? Ile to jest kilometrów na godzinę? Największa prędkość. I ostatnie. Co to znaczy dla mnie sport ekstremalny? I tutaj bardzo proszę, żebyście wpisali konkretną wartość, konkretną nazwę. Jaki to jest sport? Nazwę tego sportu.
Dobra. To posłuchajcie. Wracamy do pytania pierwszego. Jeżeli powiem Wam jutro, że jutro zajęcie z Wami będzie prowadziła pewna młoda kobieta, to biorąc pod uwagę Wasze odpowiedzi, w których pewnie pojawia się wiek 18, 19, 20, 21, 25, 30, 35, 40. Tak, bo ja napisałam 40. Bo ja, jeżeli mam więcej niż 50, to dla mnie kobieta, która ma 40, jest jeszcze młodą kobietą. Czyli każdy z nas inaczej wyobraża sobie tę młodą kobietę. Inny przedział wiekowy, inny wiek. Tak? Starszy mężczyzna. Jeżeli powiem, że jutro przyjdzie do Was, nie wiem, na przykład kurier i będzie to starszy mężczyzna, no to ile tam wpisaliście? Też każdy, podejrzewam, że prawie każdy wpisał inaczej. Czyli co? 40, 45, 50, 60, a może 70. Dla każdego z nas ta wartość jest inna. Dalej, jechaliście z prędkością, aha, wcześnie rano, jeszcze wstajemy wcześnie rano, tak? No to o której wstajecie? O której wstajecie wcześnie rano? 4:30, 5, 5:30, 6, 7, 8 i ja wpisałam 9. Dlaczego? Jestem sową, lubię pracować w nocy, lubię pracować wieczorem, kiedy jest cisza, kiedy jest spokój. No i dla mnie wcześnie rano, wtedy jest godzina 9. Czyli jeżeli powiem, że słuchajcie, jutro spotykamy się wszyscy wcześnie rano, to znaczy o której? O tej, którą napisaliście w odpowiedzi. Czyli prawie każdy przyjdzie na inną godzinę. Dalej. Co to znaczy dla mnie jechać z największą prędkością? 120, 150, 180, 120, 200? Ja wpisałam 300 km na godzinę. Czyli też jest to inna wartość, dla każdego z nas jest to inna wartość. I sport ekstremalny. No, jutro mamy spotkanie, słuchajcie, klasa, mamy spotkanie z instruktorem, który będzie nas uczył sportu ekstremalnego. Tylko jakiego? Bo każdy z nas, dla każdego z nas ten sport ekstremalny jest grupa sportów ekstremalnych i każdy z nas wymieni pewnie inny. Skok na spadochronie, skok na bungee, rafting, nie wiem, wspinaczka wysokogórska. Ja wpisałam, albo nie wiem, jakaś ekwilibrystyka rowerowa. Ja wpisałam bieganie, bo dla mnie z różnych powodów zdrowotnych bieganie jest sportem ekstremalnym. Rozumiecie? Czyli jeżeli nie powiemy dokładnie, nie określimy konkretnej wartości liczbowej bądź też innej, jeżeli powiem, że przyjdzie do Was, już nawet jeżeli powiem, że przyjdzie do Was młoda kobieta, ale będzie miała czarne włosy do ramion, tak? Albo będzie blondynką z krótkimi włosami, tutaj dobro, to jest to już jakieś określenie. I teraz posłuchajcie, jeżeli mówią do Was, że ktoś, mówią rodzice, koleżanki, koledzy, ktoś mówi do Was, że słuchaj, idź do technikum, idź do jakiegoś technikum, będziesz miał jakiś zawód, będziesz miał jakąś pracę, no to zobaczcie, dla każdej osoby, która to do Was mówi, ta jakaś praca albo ta dobra praca jest inną pracą, bo każdy z nas ma te inne wartości, te, które tutaj wypisaliśmy na kartce. Więc jeżeli skończycie technikum i tylko dlatego, żeby mieć jakąś pracę, no to taką jakąś pracę będziecie mieli. I skończycie jakieś technikum i będziecie mieć jakiś zawód. Co to znaczy? Jeżeli nie jesteście przekonani, że naprawdę chcecie na przykład chodzić do technikum ekonomicznego, gdzie jesteście poukładani, jesteście pouporządkowani, interesujecie się finansami, wiecie, że to są zawody dobrze płatne, że w tych sektorach, tak, zawsze są dobre wynagrodzenia, że można po technikum ekonomicznym pracować w banku, że można tak naprawdę pracować, no, nie wiem, wszędzie, tak, w biurze rachunkowym. Można też prowadzić, miałam kiedyś taką uczennicę technikum ekonomicznego, która bardzo nie lubiła tego technikum, ale je skończyła, później została kosmetyczką, skończyła Wielkopolską Szkołę Kosmetologii i słuchajcie, powiedziała mi, że jednak nauka w tym technikum była dobrym wyborem, ponieważ nauczyła się tam samodzielnie prowadzić firmę, wypisywania faktur, rachunkowości, jak obliczać płace, jak prowadzić politykę kadrową. Albo jeżeli uwielbiacie gotować, jeżeli chcecie przygotowywać imprezy, jeżeli interesuje Was catering, dietetyka, no po prostu wszystko to, co jest przygotowywanie wszystkich tych imprez okolicznościowych, jak najbardziej. Wybór technikum gastronomicznego jest doskonałym wyborem.
Jeżeli chcecie pracować w dużej firmie albo w małej, ale jesteście tacy ogarnięci, zorganizowani, działacie według jakiegoś planu, czy chcecie działać według jakiegoś planu, jak to zrobić, jak to zorganizować, to technikum logistyczne też będzie bardzo dobrym wyborem. Tak samo z technikum samochodowym, chociaż tutaj już zobaczcie, jeżeli technikum samochodowe, a myślicie na przykład o transporcie samochodowym, o takiej pracy związanej już z dużą bazą jakąś samochodową, no to faktycznie technikum, później również studia. Natomiast jeśli chcecie nauczyć się, jak w tym samochodzie, uwielbiacie grzebanie w tym silniku, no to wtedy oczywiście szkoła branżowa. Ale przecież jest jeszcze, tak jak powiedziałam, jest jeszcze liceum. I to liceum jest dla tych, którzy są jeszcze zdecydowani. Bo chciałam Wam jeszcze powiedzieć bardzo, bardzo ważną rzecz. Mianowicie, nie każdy z Was musi już dzisiaj wiedzieć, kim chce być i co chce robić. Macie prawo nie wiedzieć. Macie prawo zastanawiać się. Macie prawo mieć wątpliwości. Macie prawo szukać. Macie prawo się rozwijać. Macie prawo poszukiwać tego, co dla Was jest ważne. Każdy z nas ma inny system wartości. Dla jednych dom jest najważniejszy, chcą być blisko domu, nie chcą dojeżdżać daleko do szkoły. Ale są wśród Was tacy, wśród nas są tacy, którzy myślą, nie, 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 w świat, w Polskę, w świat, daleko, do Wrocławia, do Krakowa, do Trójmiasta, do Poznania, może kiedyś, a na razie do Poznania. O. Tak? Tak jak z tym rozumieniem takich podstawowych rzeczy, po to to ćwiczenie było nam potrzebne, jak z tym rozumieniem tych podstawowych rzeczy, słuchajcie. Dla każdego z nas, każdy z nas rozumie to inaczej. I okres w liceum może być okresem poszukiwania. Są różne możliwości. Można już jeździć sobie po pierwszej klasie, uczelnie prowadzą drzwi otwarte. Aha, bo jeszcze moja taka jedna duża prośba do Was. Słuchajcie, czasami wydaje nam się, że...